To, co dzieje się w tej chwili we Francji, powinniśmy bardzo uważnie w Polsce obserwować z kilku względów. Najmniej istotnym z nich jest to, co się przebija w niektórych, umownie mówiąc, prawicowych komentarzach najbardziej, czyli skala obłudy, jaką widać w podejściu Zachodu do Polski, do krajów naszego regionu, w porównaniu z podejściem do siebie samych. Hasło praworządności, w największym skrócie mówiąc, jest dla frajerów, czyli dla nas. U nas policja uprzejma, która jakoś wariatkę wulgarną nosi na rękach i tak ją potem sąd bratni uniewinnia, to u nas jest powodem do oskarżeń o brak praworządności. Przypomnę <clears throat> akcję organizacji Amnesty International, gdzie pani Nadrażdicz usiłowała przekonać świat, że w Polsce naruszane jest prawo do demonstracji, ponieważ, uwaga, demonstranci, którzy łamią w oczywisty sposób prawo, zakłócając przebieg legalnych uroczystości, są potem wzywani na, przed sąd i stają przed sądem, który ich zresztą uniewinnia, o czym Amnesty International nie wspominała. A tymczasem co się dzieje we Francji? A co się dzieje w Holandii, gdzie właściwie wojnę wypowiedziano kułakom na zasadzie całkowicie bezwzględnej, jak kiedyś w Związku Sowieckim. Zniszczymy was, zgnoimy was, bo stoicie na drodze postępu, bo stoicie na drodze ratowania planety, bo chcemy wam zabrać wasze gospodarstwa rolne i nic nam nie zrobicie, bo was jest tylko parę procent w społeczeństwie, w związku z czym wasz głos się w demokratycznych procedurach nie liczy. Nie chcę już mówić o tym, co się dzieje w Izraelu, bo to jest też osobna historia. No, wspomnę, jakie wielkie było, jaki wielki hejt przeciwko mnie podnoszono, kiedy skrytykowałem pana Netanyahu, a dzisiaj, jak się okazuje, właśnie ów chciwy, paskudny osobnik i wyjątkowo wredny szowinista, który sięgnął po władzę nad Izraelem, jest przyczyną, dla którego tłumy przeciwko niemu wychodzą. No i rzeczywiście muszę powiedzieć, że mając na karku wyrok za korupcję, posunął się, posunąwszy się do tego, żeby większością sejmową, która akurat posiada, czy większością w Knesecie odwoływać wyroki sądu, poszedł dalej niż ktokolwiek wcześniej. No ale też nikt wcześniej nie miał takich jak on yy, oczekiwań czy takich potrzeb. Ta kwestia obłudy państw zachodnich, rozmaitych organów unijnych, które czepiają się Polski za byle co i w sytuacjach, kiedy naprawdę Polska żadnego prawa nie łamie, bo przecież te rzekome naruszenia praworządności to w większości jest wirtual, a w największych wypadkach, rzeczywiście najgrubszych, to jest pójście po bandzie, to znaczy takie naciąganie prawa, ale bez jego łamania, coś co na przykład w Stanach Zjednoczonych jest absolutnie na porządku dziennym. Nie chcę tego wątku rozwijać, bo wielokrotnie o tym mówiłem. Więc rzeczywiście obłuda w podejściu do Polski, którą się krytykuje za wszystko, a jednocześnie kompletna ślepota na to, co się wyrabia tam, jest wyjątkowo dla nas bolesna i dziwię się, szczerze mówiąc, że fafułowate polskie władze nie wykorzystują tego, nie wzywają do debaty na temat praworządności w Holandii i we Francji, nie krytykują, nie występują. No cóż, takich sobie mamy polityków, jakich mieliśmy do wyboru i z tego, co było do wyboru, żeśmy wybrali. I tego nie będę teraz podkreślał. Ale moim zdaniem ważniejsze jest co innego, proszę Państwa. Tylko na to co innego, zwłaszcza myślę tu o przykładzie francuskim, trzeba spojrzeć w pewnym, w pewnej dużej perspektywie czasowej. Jest taki żart, który miał dowodzić chińskiej mądrości, chińskiego, chińskiej specyfiki w myśleniu. Jak to jednego z chińskich przywódców spytano, co on myśli o rewolucji francuskiej, a ten powiedział, że jeszcze minęło zbyt niewiele czasu, żeby się na ten temat wypowiadać. Nie wiem, czy to jest prawda, ale rzeczywiście od rewolucji francuskiej minęło stosunkowo niewiele czasu, bo my teraz dopiero właśnie widzimy jej późne skutki. To, co dzieje się we Francji, to jest początek końca pewnego modelu ustrojowego, który nazwano liberalną demokracją. Wymyślonego właśnie przez oświecenie właśnie w rewolucji francuskiej, sukcesywnie budowanego potem, bo to nie od razu demokrację liberalną zbudowano. Zbudowano ją w momencie, kiedy na fali dążenia do emancypowania i obdarzania prawami kolejnych mniejszości i, i równania kolejnych mniejszości w prawach z większością, a potem stopniowo uprzywilejowania ich nawet wobec większości na zasadzie sprawiedliwości dziejowej, że kto cierpiał przez pięćset lat temu, to teraz jego potomkowie mają być uprzywilejowani. Więc ten proces troszkę trwał i na fali tego wszystkiego doprowadzono do sytuacji, kiedy prawem głosu obdarzono wszystkich. I to był właśnie ten moment, kiedy zaistniał ustrój nazywany demokracją liberalną. Uprawdo, uprawomocniono, do, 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 uprawniono, równouprawniono kobiety, równouprawniono najpierw ubogich, bo przecież system demokracji był z reguły, tak jak go ojcowie założyciele zbudowali w Stanach Zjednoczonych, był, był systemem, w którym prawo głosu przysługiwało tylko właścicielom, potem uprawniono, uprawomocniono tych nieposesjonatów rozmaitych, potem właśnie kobiety, potem, potem wszystkich w ogóle i okazało się, że wszyscy mają równy głos i nie od razu zauważono, aczkolwiek wyciągnięto praktyczne wnioski jakby tak milczkiem z tego, nie od razu zauważono, że w tym ideale, w tej utopii jest pewna sprzeczność. To znaczy, jeżeli wszyscy mają równy głos, to nie ma mowy o skuteczności ustroju, ponieważ większość będą zawsze stanowić idioci. A tylko właśnie, dlaczego tak zrobiono? Ponieważ wedle oświeceniowej utopii, według utopii y, powszechnych praw człowieka i, i powszechnej edukacji, y, uważano, że z czasem wszyscy będą mądrzy. To znaczy, jeżeli się trafiają na świecie jacyś głupcy, to oni znikną w momencie, kiedy będzie powszechny dostęp do edukacji. Są głupcy dlatego, że ludzie byli, prawda, prześladowani, że ludzie byli dyskryminowani w rozmaite sposoby, że ludzie byli po prostu upośledzeni, dlatego nie mogli pójść do dobrej szkoły, nie mogli się dowiedzieć, ale gdyby wszyscy zostali objęci powszechną edukacją, to wkrótce wszyscy będą mądrzy jak sam Wolter i po prostu całe społeczeństwo, jeden człowiek w drugiego będzie się składać z samych mądrych obywateli. Ci wszyscy mądrzy obywatele będą prowadzić obywatelskie debaty i dyskusje, podmiotowi będą się upodmiotowią i w związku z tym, jak im się da równe prawo głosu powszechne, to wyjdzie z tego jakieś większe dobro. Tylko guzik prawda, bo to tak nie działa. Jak wszystkie utopie okazało się to fałszywe, ponieważ okazało się, że tym, co ogranicza ludzką mądrość, są nie tylko możliwości realizowania wykształcenia wiedzy, zdobywania i edukacji, ale również aspiracje. Na przykład wielu ludzi wcale nie chce być bardzo mądrymi. Jak mówi stare powiedzonko potoczne, rozum jest najlepiej przez Pana Boga podzieloną rzeczą na świecie, bo właściwie nie sposób znaleźć człowieka, który byłby niezadowolony ze swojego kawałka. Każdy uważa, że jest wystarczająco mądry. Niektórzy z kolei mają pewne ograniczenia umysłowe, które sprawią, że nigdy mądrzy w takim sensie, jak to filozofowie oświeceniowi myśleli, nie będą. Niektórzy jeszcze jakieś inne powody. Krótko mówiąc, okazało się, że demokracja, republika, ja zawsze to odróżniam, żeby nie mylić jednego z drugim. Republika, która świetnie funkcjonowała w momencie, kiedy była republiką kupiecką, jak włoskie republiki, albo republiką wojowników, albo jak, jak republiki normańskie w średniowieczu, albo właśnie była republiką właścicieli, posesjonatów, przedsiębiorców, ludzi odpowiedzialnych, ludzi obdarzonych majątkiem i odpowiadających za swoje rodziny, tak jak Republika Rzymska na przykład w, w czasach starożytności, że republika, która wtedy działa, to jak da się prawo głosu absolutnie wszystkim, i profesor, i geniusz, i święty mają takie samo prawo głosu jak kretyn, Alfons, <laughs> prawda, czy, czy zbir płatny do wynajęcia, to to nie jest dobre rozwiązanie. Ale w praktyce nadal to funkcjonowało. Dlaczego? Ponieważ oświecona elita zdobyła pewne narzędzia do manipulowania całą resztą społeczeństwa.
To w ewolucji już dla skrótu nie rozwijamy, to nie jest Akademia Zdrowego Rozsądku, w końcu tylko nasz codzienne, jedno z naszych codziennych spotkań, które chcę tylko wyjaśnić, co, co jest takiego ważnego w, w, tych, w tym ogniu, który ogarnął Francję w tej chwili i nie wiadomo, czy nie zdestabilizuje tego państwa. Otóż oświecone elity uzyskały władzę w warunkach powszechnej demokracji, ponieważ przechwyciły na je narzędzia, które pozwoliły im ich kapitał umysłowy przełożyć na manipulowanie masami. To głównie są narzędzia medialne w tej chwili. A rozmaite sposoby demagogii sprawiały, że rzutki przywódca potrafił ogłupić całe masy, prawda, i na grzbiecie tych mas wyjechać do władzy i robić coś, co władzą by do, masom by do głowy nie przyszło, że ta władza zrobi, ale już wtedy nie miał nic do powiedzenia. Tak zawsze działała demokracja liberalna. I ona tak działała coraz bardziej. Ostatnie dziesięciolecia to już jest po prostu kompletne zaprzeczenie idei, kiedy pod pozorami demokracji na Zachodzie tak naprawdę mamy coś w rodzaju ustroju arystokratycznego. Jest taka arystokracja wpływów, arystokracja, która kontroluje media, arystokracja, która kontroluje te opiniotwórcze ośrodki, w związku z czym ma, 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 ma oczywiście pieniądze, no bo to zawsze, prawda, elita to ci, którzy mają przewagę materialną nad resztą społeczeństwa, w związku z czym oni byli w stanie przez wiele dziesięcioleci głupkami manipulować jak chcieli i jeszcze ich to świetnie bardzo bawiło. Zżymam się zawsze, jak ktoś mi opowiada androny, że na Zachodzie istnieje wolność mediów, ona jest tam dużo mniejsza niż w Polsce. Prosty przykład, kiedy deliberowano o wprowadzeniu wspólnej waluty europejskiej, to rozmaite sondaże pokazywały, że w najlepszym wypadku połowa społeczeństw europejskich jest za tym, żeby taką walutę wprowadzić. Tymczasem w mediach europejskich nie sposób znaleźć w archiwach ani jednego medium, ani jednej gazety, która by dawała głos tym przeciwnikom wspólnej waluty. Podobnie jest na przykład z jednopłciowymi małżeństwami czy przerywaniem ciąży. Odbywały się ogromne manifestacje, wiele milionów na ulicach Paryża, Madrytu, osiem milionów, dwanaście milionów. Być może ludzie o takich poglądach nie stanowili większości, ale sam fakt, że wyszli na ulicę, że było ich tylu, świadczy, że powinni, ich głos powinien być widoczny w debacie publicznej. Jakaś część mediów powinna reprezentować ich pogląd. Tymczasem nic takiego nie było. Nikt, nie, jak, gdzie Państwo spojrzycie, nie znajdziecie Państwo medium, gdzie ten pogląd politycznie niepoprawny reprezentowany przez owe miliony mógłby się przebić. Tak to oto działało. Elita przechwyciła narzędzia dystrybucji szacunku, przechwyciła narzędzia przekonywania, masowej perswazji i uważała, że wszystko jest świetnie i tak będzie zawsze. Tylko że w pewnym momencie masy się zbuntowały.
Co się dzieje dzisiaj we Francji? Nie chodzi o to, że Macron postanowił podnieść wiek emerytalny o rok, który to wiek i tak po podniesieniu jest cały czas najmniejszy w całej Unii Europejskiej. Obrońcy Macrona mogą zżymać się na Francuzów, że to lenie śmierdzące i tak najmniej pracują w Europie i jeszcze i tak najkrócej pracują w Europie, no i sześćdziesiąt cztery to jest przecież i tak mniej niż my mamy po obniżeniu przez PiS sześćdziesiąt pięć lat. Ale tu nie o to chodzi. Nie chodzi o istotę sprawy, chodzi o sposób działania Macrona. Zobaczcie Państwo. On po prostu robi to totalnie na chama. Na zasadzie choćby osiemdziesiąt procent Francuzów wyszło na ulicę, to ja mam rację i ja ich do tego zmuszę. Pałą, propagandą, prawda, sojuszami międzynarodowymi, wszystkimi innymi sposobami, ponieważ ta większość jest głupia. Ona nie rozumie historycznej konieczności, ona nie rozumie ekonomicznych konieczności, że trzeba, my rządzący wiemy lepiej, my im spuścimy bęcki, oni się z tym pogodzą. Podobnie myślano u nas za Balcerowicza, prawda? Nikt nie próbował kon- z Polakami konsultować tych reform, tylko uważano, e, trzeba reformy zrobić, to głupia masa ciemna, to się zobaczy za kilka lat, że to było dobre i polubi. Polska ciemna masa nie polubiła. I na Zachodzie też okazuje się, że takie traktowanie społeczeństwa jako ciemnej masy się nie opłaca, bo chyba się pan Macron poczuł, o, żółte kamizelki rozpędziłem, to każdego rozpędzę. No nie. Okazuje się, że wróciły żółte kamizelki liczniej. I jeżeli nawet to starcie wygra elita ze społeczeństwem, to to społeczeństwo wróci jeszcze liczniej i w końcu pogoni. Pogoni po prostu w diabły tych jaśnie oświeconych mędrców, którzy się czują współczesnymi arystokratami, którzy uważają, że mają prawo narzucić swoją wolę wszystkim. Patrzcie Państwo, ja takie hasełko kiedyś żartobliwie wzniosłem, że Polska jest trendsetterem narodów. Ale to, co się dzieje u nas, to nie jest powtórka tego, co działo się na Zachodzie. U nas się dzieje to samo szybciej, ponieważ u nas oświecone elity, mówię to cały czas w pełnym przekąsu cudzysłowie, no bo jakie tam one oświecone u nas, zresztą tam też są głupole po prostu, pseudowykształcenie, jakieś tam gendery, jakieś absurdy, prawda, szkolnictwo też poleciało na zbity pysk, to cały ten poziom intelektualny, ale te elity, które czują się oświecone, u nas były słabsze, dlatego szybciej nastąpił bunt i szybciej zostały zakwestionowane. Co ciekawe, one od ośmiu lat nie są w stanie tego zrozumieć. Cały czas uważają, że to jest jakiś wypadek przy pracy, trzeba tylko wspólną listę, jedną listę magiczną stworzyć i magicznie w ten sposób będzie znowu jak było. Nie będzie znowu jak było. Ale tam, tam się zaczyna, na zachodzie Europy się zaczyna to, co stało się u nas osiem lat temu. Ponieważ Zachód nie przemyślał tego. Zachód nie przepracował. On nie zrozumiał, że kończy się czas oświeconych elit, które po prostu mając narzędzia dystrybucji szacunku, jak tupną, jak powiedzą, my oświeceni wam to mówimy i tutaj nasze autorytety, W naszym wypadku to oberautorytetem jest ktoś, kto z zagranicy przyjeżdża, prawda? Tylko to już, to też już nie jest pan Davis, tylko to jest jakiś Overbeck, więc też inflacja następuje straszliwa. Ale nasze autorytety mówią, sławni aktorzy mówią, intelektualiści to mówią, laureaci Oscarów, celebryci wam mówią, to tak macie robić. Działało do pewnego momentu, ale przestaje działać. Ta wściekłość, ta zajadłość władzy francuskiej, która po prostu, no, <laughs> widać, zobaczcie to państwo, nie, za, za, zawziętość po prostu, wymyśliliśmy, tak ma być, tak będzie. Nie będzie. A swoją drogą, ja nie wiedziałem, bo nie jestem znawcą konstytucjonalizmu, że we Francji od lat istnieje taki przepis, który pozwala władzy wykonawczej przyjąć ustawę z pominięciem Sejmu. Montesquieu się w grobie przewraca, tak znaczy parlamentu ichniego. Ta cała reforma, jakże brzemienna w skutki, została we Francji przyjęta poza parlamentem, bo oni tam mają taką ścieżkę, że, że władza wykonawcza narzuca wbrew władzy ustawodawczej ustawę. Wyobraźmy sobie, co by się działo, gdyby w Polsce spróbowano dostosować polską konstytucję do norm unijnych i wprowadzić taki zapis, jaki funkcjonuje we Francji. No dokładnie to samo, co by się działo, gdy w Polsce spróbowano dostosować wybór sędziów do norm unijnych i wprowadzić zasady wybierania sędziów dokładnie w taki sam sposób, jak oni są wybierani w Niemczech. No i się okazało, że tam to można, bo tam jest wyższa kultura prawna i tutaj też... No, ale w końcu znowu wróciłem do tego, co mniej istotne. A najbardziej istotny jest ten wymiar cywilizacyjny tego, co dzieje się we Francji, w Holandii, tego, że Europa płonie i będzie płonąć coraz bardziej, ponieważ ten ustrój zwany liberalną demokracją, który ma coraz mniej wspólnego z demokracją, prawdę mówiąc ma tyle wspólnego z nią, co Republika Rzymska w drugim wieku po Chrystusie, kiedy już rządzili cesarze od, od, od dwóch stuleci, ale cały czas to się nazywało Republiką Rzymską. I wszyscy Rzymianie byli bardzo przywiązani do swojego ustroju, byli przekonani, że są wolnymi ludźmi, bo żyją przecież w demokracji. Tak samo jak my i jak mieszkańcy zachodniej Europy są dzisiaj co do tego przekonani. No tak czy owak yy, zbliża się ten moment, kiedy pozory trzeba będzie zarzucić, zarzucić. I płonące ulice Paryża są jednym ze znaków, że ten moment jest całkiem już niedługi, tym bardziej, że wewnętrzne problemy ustroju zwanego liberalną demokracją nakładają się na problemy wywołane konfrontacją międzynarodową, w której oświecone elity chcą widzieć konfrontację między demokracją a autokracjami chińskimi, tam różnymi innymi. To nie do końca na tym polega, ale na czym to polega, to już może temat na inne spotkanie.